E, dobra, jesteśmy co prawda nie do końca tutaj, ale zaraz możemy być tu, gdzie trzeba. I ogólnie kierujemy się tu, żeby była jasność. Tutejsza łaska będzie w porządku, prawda? No mniej więcej. Zeskoczymy sobie, a to nie, to w sumie ta obok. Już będę na dole. Rozpieszczony rycerz, tak, mniej więcej. Chyba nie powinno być problemu z dostaniem się tam za dużego. Aczkolwiek jak widać na przykład nie będzie to tędy, więc już musimy jechać naokoło gdzieś. Taki jest najdzisiej-, nasz dzisiejszy cel, chociaż myślę, czy jak dotrę już tam na miejsce, to nie będę chciał się jednak wybrać z powrotem do podstawki, po to, żeby się kulturalnie zaopatrzyć w jakieś Ash of Wary, które będą holy, bo on ma minus dwadzieścia procent na holy, więc warto tego właśnie użyć. Ale najpierw możemy się dostać na dół. Potrzebuję nie zginąć tylko do tamtej łaski, potem już trudno, ale żebym nie jechał tutaj drugi raz. Po co jest tamta łaska? Znaczy dobrze, że ona tam jest, ale znowu jakiś przypadek powielonej łaski. Nie, te krwawe demon... Nie! Dobra, whatever. O nie, kto by się spodziewał, że coś takiego się kiedyś jeszcze wydarzy w, grze, w grze od FromSoftu. Dobra, mamy łaskę i krzyż Miquelli. Ja bym chciał tylko nie zginąć w międzyczasie. Nie mogę tutaj torrenta wezwać. Dobra, nieważne. Łaska jest ważniejsza. Kliknijmy łaskę. I biegniemy dalej. Nie pamiętam, jak się tutaj biega. Dobra, tędy. Tu gdzie są te ptaki i później te kule. I to jest trudny moment. Mm. Nie chcę się ześlizgiwać. Okej. Dobrze, że nie potrafię strzelać prosto pod siebie. <laughs> Uff. Narysowane lepsze. dwa D wyżej niż trzy D i tak dalej. JoJo w dwa D jest dobre. Znaczy, no, dużo rzeczy jest dobrych. Nie, nie trzeba koniecznie akurat JoJo brać pod uwagę, nie? Może po prostu tu? To by mi się całkiem zgadzało. Przynajmniej na razie, do momentu aż się nie okaże, że się pomyliłem, ale wydaje mi się, że trzeba biec tutaj. Tam był tylko ten blob. Aha! Totalnie o tym pamiętałem i zrobiłem to specjalnie. Eee, o, okej. To już trochę bardziej wygląda jak... Nie, ja chcę wrócić do bloba. Kurwa, przeciągnięte ataki z podstawki powracają w nowej odsłonie.
Przeskoczy tutaj? Chyba nie. Debil. Dlaczego tu jest tyle zwierząt? Dobra, ja chcę holy damage. Dobra, mamy jeden, potrzebujemy dwóch. Czy to jest złoty porządek? Chyba tak. Czy ktoś wie, gdzie zdobyć drugi święty Ash of War gdzieś blisko? Wiem, że w Altusie są trzy takie na wszystkie armamenty, ale w którym miejscu dokładnie? To jest już trochę trudniejsza zagadka. Dobra, wiecie co? Zawalczymy o niego trochę. Pobijemy się z nocką kawalerią, która jest blisko. Bo, bo nocna kawaleria rzeczywiście będzie blisko. Znaczy nie, nie do końca mam pomysł, jakby to mogło działać, ale mogłoby z tego wyjść coś w miarę ciekawego. No naprawdę, ledwo przyszedłem, już nie będzie no hita. Dobra, to z, z tym powalczeniem o ten Ash of War to trochę mi się przesadziło, ale przynajmniej to trochę trudniejsze niż Skarabeusz, prawda? No dobra, w takim razie dosyć szybko zaczniemy. Mam nadzieję, że jakoś również dość szybko uda się go załatwić i będzie z głowy. A myślę, że już trudniejsze dzisiaj bili, znaczy dzisiaj, <laughs> tfu, dzisiaj nie, ale w tym ranie już byliśmy. Chociaż ten jest, no, nieprzyjemny dla mnie mocno. Możemy się zbufić przy okazji dosyć. Nie sądzę, że znacznie, ale trochę jednak możemy. Dobra, damage nie jest zły. Opłacało się to Holy wziąć. Aczkolwiek w biciu się z nim jestem chyba tak zły, jak to tylko możliwe. Kompletnie nie jest to dla mnie czytelny bosik. Tak bym to ujął.
W ogóle nie rozumiem, w jaki sposób on się porusza, niestety. Co będzie musiało się zmienić przy no-hicie, ale on może nie nastąpić za szybko. Kurwa, zapomniałem skakać. Całkowicie, ale byłem zdecydowanie za blisko bossa też na to. Kurwa mać. Momentami. Znowu ci rośnie ochota na granie w Bloodborne'a? No jak masz ochotę, to śmiało. Nie? Jeśli tylko masz możliwość, to do dzieła. Tylko pamiętaj, żeby odpalić dwa Bloodborne i nałożyć na siebie obraz, żeby mieć sześćdziesiąt F P S-ów, nie? To jest jakby dość istotne, bo jak się ma trzydzieści, no to wiadomo, że tak ee, za mało, za mało trochę tych F P S-ów jednak. Wiadomo. Jak nie masz śmietany trzydzieści, to kupujesz dwie piętnaście, tak. Dokładnie ta sama zasada. Kurwa, krzyk konia jest zjebany. I spierdalamy. Bardzo dobrze.
Można tu torrenta wezwać, co? Przydałoby się. Mhm. Za wcześnie, pij to.
Zdychaj. Dobra, okej. E, jednak nie do końca streama. <laughs> Wspaniale. Ale bez tego Holy nie wiem, co bym zrobił. Nie, absolutnie nie mam pomysłu, jak to na no-hicie miałbym przeprowadzić. Dobra, wracamy do krwawienia potężnego. Gdzie teraz idziemy? Dobrze, chodźmy do Metry. Chcę zawalczyć z Metry. Radahn time? Nie, nie, nie. Radahn na samym końcu. Teraz idziemy do Metry. Myślę, myślę, że taką kolejność zrobimy. Zrobimy sobie Metry, ee, czyli pojedziemy najpierw po ognisko przy ruinach palców. E, weźmiemy sobie mapę, bo chyba jej nie mam. Mm, gwizdek oczywiście, chociaż gwizdek może odebrałem, może nie, zobaczymy. I, i, i zrobimy sobie Metry Bale i, i Radahna na samym końcu oczywiście. A gdyby tylko istniało jakieś alternatywne zakończenie, w którym nie bijemy Radahna, cóż, jakżebym się cieszył, z jak wielką radością bym je robił, ale nie, <laughs> niestety nie. Punkt pierwszy, sprawić, by doba miała więcej godzin. Y, wirtualnie byłbyś w stanie, ograniczając inne rzeczy, ale nie wszystkie rzeczy nadają się do tego, żeby je ograniczyć na rzecz gry przynajmniej. Znaczy, do, dobra, zależy kogo spytasz. Dla mnie dużo jest takich rzeczy, ale obiektywnie patrząc pewnie nie. Gdzie ja idę? Tutaj muszę spaść, tutaj muszę bezpieczniej spaść. I ewentualnie się pomyliłem. Cieszę się, że to D L C nożami bandyty rzeczywiście całkiem nieźle idzie. Takie mam wrażenie, że jak na noże bandyty, to tak, poza tym oczywiście, że to jest najbardziej e, O P broń, jaka istnieje w każdej odsłonie gier od FromSoftu, <laughs> to, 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 to myślałem, że będzie trudniej, myślałem, że będzie gorzej, myślałem, że będę się bardziej męczył, a tutaj wiadomo, że to krwawienie dużo robi i w ogóle, ale bałem się, że będzie trudniej. Nie mamy tutaj odblokowanego za wiele, nie? Nie wiem, nie pamiętam, czy już spuściłem wodę tam. I czy wzięliśmy... O, matko. O matko chyba brałem. Wodę też chyba spuszczaliśmy, ale zdaje się, że się całkowicie zgubiłem. Gdzie ja idę? Gdzie my jesteśmy? A nie, dobra, przy... jestem głupi. Zapomniałem całkowicie, jak się... Nie, tu się wychodzi na polankę tylko, come on. Jak iść? Dobra, odblokuję sobie tu łaskę, bo jest blisko. Żebym już wiedział, że tutaj mogę się teleportować. Ale ja potrzebuję iść w inne miejsce. Poziom y, po prostu zagubienia w tym D L C jest kompletny. O, złoty item. A, super złoty item. Czy wy też się tutaj tak gubicie? Za każdym razem? Tutaj zjedziemy do tego ogniska, przy którym i tak już byliśmy. Help. Zaraz chyba wpiszę na YouTubie.
Jak się idzie do tego pieprzonego słonecznika. Albo idziemy po prostu do metry. Kiedyś sobie znajdę. Dobra, wyjebane. Miałem iść na metry w sumie i zacząłem kombinować słonecznika, nie wiem dlaczego, tylko dlatego, że chciałem się dostać na tą kolorową polankę. Które ruiny są pierwsze, dolne czy górne? Bo jak się to źle zrobi, to on się denerwuje i trzeba chyba biegać w kółko piętnaście tysięcy razy. Kolejność nie ma znaczenia, chyba, a właśnie mi się wydaje, że ma. Niech i tak będzie. To intuicyjnie polecę najpierw do tych, bo te są trochę mniej wkurwiające z tym, żeby dojechać tam na środek. Wracamy pogadać z papieżem. No dobra, chyba się ucieszył. Także lecimy do ruin numer dwa. Pozwolicie, że nie będę bił strażników drzewa i tej bestii spadającej kurwy, która jest w tej lokacji, bo to całkowicie skopiowane rzeczy <laughs> z podstawki. Ale tak jak mówiłem, wjedziemy do jednego miejsca i to jest oczywiście wioska szamanów, czyli prześliczna, piękna, spokojna lokacja. Dobra, jednak go uderzyłem, ale to tylko tyle. E, jedziemy po coś, co nam się bardzo, bardzo przyda na Radahnie, bo teraz, jak widzicie, mamy sobie na przykład taki talizman na fizyczne obrażenia i on oczywiście nie byłby głupi, e, żeby go mieć, ale tutaj znajduje się coś dużo ważniejszego. Gdzieś. Tutaj, dobrze. Tak, czyli złoty warkoczyk, który też jest talizmanem, ale jest talizmanem, który daje dość duże, ale nie pamiętam procentowo, rezisty na holy damage. Ile tych kosmitów tutaj śpi, to jest śmieszne. Jak się człowiek w jakiś tam sposób już nastawi i przyzwyczai, to dłuższe spanie jest gorsze, kurwa. Mogę spaść? Dziękuję. Aha. A, czy my tam w ogóle dzisiaj dojedziemy? I to na pewno nie jest ta trasa, bo zginę teraz znowu. Kurwa. Ej, nie byłem tam. Jedziemy tam? Ja chcę zobaczyć. Nie byłem tu chyba. Tak mi się coś wydaje. A co jak to jest bezpieczne? O kurwa! Jak to jest największa ręka, jaka istnieje. Ja pierdolę. Tego na pewno nie widziałem, jak grałem samemu. Ale to może być też bezpieczna droga do palca, nie? Dobra, niewiele już nam stoi na drodze, tylko ten jeden różowy kurwysyn, który się właśnie jakoś cudownie odwrócił. Może nic mi nie złapie, co? Jest. Okej. Ej, to jest rzeczywiście dużo bezpieczniejsza trasa tam, gdzie jest ta duża ręka. Łatwo. Ta inwazja jest chyba dość banalna. <laughs> Zdążymy jeszcze zrobić jakieś szybkie próby, ale ja się z nią całkowicie nie umiem bić.
Ała. Tak jak mówiłem. Nie, kurwa. Ja pierdolę. Noż ja pierdolę, nie wierzę. Nienawidzę tych ataków od boku. Jakbym tak nie wskoczył, jak debil. To nawet by się udało. Dobra, ostatnie, najostatniejsze podejście na dzisiaj.
Kurwa, nienawidzę tego ataku. X D, dostała jeszcze w locie. Myślałem, że zginie w taki śmieszny sposób, ale jednak nie. Dobra, zwycięstwo.
Warto było ostatnie podejście zrobić. Ale ledwo bardzo. Nie wybuchaj, nie, zgi nie zginę, nie zginę teraz. Okej. Bardzo warto było zrobić ostatnie podejście. <laughs> Okej. Ostatnie podejście ostatnio są mocne, to prawda. To już chyba drugi stream z rzędu, gdzie ostatnie podejście na ostatni moment wyszło tak dobrze, prawda? Dobrze kojarzę. Ostatnio też tak było. No, na Midrze. Na Midrze też się tak udało. Bardzo fajnie. Okej. Um. No to co, tyle. Standardzik. Dziękuję wszystkim za uwagę.